Polska giełda straciła od początku tego roku aż 40% swojej wartości. Ale można powiedzieć, giełda to giełda, tam po długotrwałych spadkach w końcu następują wzrosty. Dużo gorzej i dużo poważniej jest na rynku polskich obligacji, czyli naszego długu, który tanieje na potęgę. Agencja Bloomberga napisała ostatnio, że w ciągu ostatniego miesiąca polski dług radzi sobie najgorzej na świecie, a skala wyprzedaży jest większa niż w przypadku Wielkiej Brytanii, gdzie, jak wiemy, kosztowało to posadę premier Liz Truss. Co się takiego dzieje? Propaganda pisowska oczywiście powie wam, że to wszystko to wina i zasługa Putina, a inne kraje też mają problem z inflacją. Ale to tischnerowska tys prawda. Jakoś tak się dzieje, że z jakichś powodów to właśnie do Polski czy od Polski odwrócili się inwestorzy. To właśnie do nas stracili całkiem zaufanie. Nie podoba im się polityka Narodowego Banku Polskiego, ale też polityka rządu pisowskiego, który, jak wiemy, rozdaje pieniądze na prawo i lewo, licząc, że w ten sposób kupi sobie głosy wyborców. PiS tylko dolewa oliwy do ognia. Tańsze obligacje to miliardy więcej na koszty. Miliardy więcej na koszty spłacania naszego długu. Na dzisiaj Bank Gospodarstwa Krajowego zaplanował aukcję, na której miały być sprzedawane obligacje na potrzeby pokrycia dopłat energetycznych i na potrzeby rozbudowy naszej armii. Ale aukcję odwołano. Nie ma chętnych na zakup polskich obligacji po rozsądnej cenie. I tu już żarty naprawdę się kończą. Polityka PiSu prowadzi nasz kraj prostą drogą do zubożenia i do katastrofy. PiS chce doprowadzić do katastrofy, a potem oddać władzę i pozostawić opozycji zarządzanie tym bałaganem. To prymitywne i nieodpowiedzialne? Oczywiście, ale tak właśnie PiS myśli i tak działa.